osiem dni temu wrzucałem materiał dotyczący odchwaszczania marchwi. Poszła metrybuzyna, oprysk buzin zero przecinek cztery kilograma na hektar. I zobaczcie, jak po ośmiu dniach wygląda, wygląda chwast. To jest komosa. Może o tak wezmę. W niektórych miejscach tak nie do końca jeszcze spalona, ale już ją bierze. A w niektórych miejscach, zobaczcie, już praktycznie sucha. E, dzisiaj jeszcze zero przecinek pięć, pół kilograma tego buzina na hektar. Także myślę, myślę, że będzie dobrze. Niestety, tak jak widzicie tutaj na przykład przy tuli nie bierze. A jeżeli chodzi o powój, to tak powoli bierze, ale zobaczcie, na przykład tu listek, tu bierze, ale tu jeszcze nie wzięło. Być może teraz po tej drugiej dawce weźmie. Weźmie ten powój. Jak nie, to za tydzień jeszcze raz powtórka. Ale chwast bierze. Myślę, że jak już całkiem wyschnie ten chwast, być może ta dawka wystarczy, być może jeszcze jedna i wtedy, wtedy wlecę tutaj z obsypnikiem i te rzędy dużo ładniejsze się zrobią. Będę Wam pokazywał na materiałach.